Trzeba przypomnieć, że ryby, w tym karp, to jest podstawa diety w Polsce przez wieki. Ryby były podstawą kuchni staropolskiej, a w szczególności w okresie, w okresach postu wręcz niczym niemożliwe do zastąpienia. Pytanie, czy moralne jest jedzenie mięsa, bo tego dotyczy, moim zdaniem jest pytaniem, na które każdy musi sobie sam odpowiedzieć w swoim sumieniu. Ja nie widzę absolutnie niczego w tym złego. Nie rozumiem wegetarian, którzy, czy wegan, którzy nie chcą mięsa spożywać, ich wola, ich wybór. Nie można nikogo zmuszać. Natomiast kwestionowanie prawa człowieka do jedzenia mięsa, do wykorzystywania zwierząt, które notabene człowiek hoduje w zdecydowanej większości, przecież te karpie by się nie rozmnożyły, gdyby nie świadoma polityka hodowlana, jest jakąś, jakimś, jakąś aberracją intelektualną. To jest tworzenie jakiegoś nowego świata, nowego, nowej aksjologii, gdzie przyroda zaczyna być ważniejsza od człowieka, gdzie karp zaczyna być, wręcz y, powinien mieć prawa, mówi się o prawach zwierząt. Nie, prawa to ma człowiek, prawa i obowiązki wobec zwierząt ma człowiek, żeby żyły w przyzwoitych warunkach, żeby y, w sposób dla nich nie, nieodpowiadający nie były traktowane. Natomiast człowiek ma prawo korzystać ze zwierząt, również na święta zabić karpia. To nie tylko karp jest tutaj inkryminowany. Przecież mowa o tym, że nie powinno się jeść mięsa wołowego, wieprzowego, ba mleka nawet nie powinno, bo te krowy ponoć gwałcone i cierpią przy doju, o czym ekolodzy opowiadają. No oczywiście przy okazji świąt, bo to jest ten główny obszar, kiedy korzystamy z karpia na stole wigilijnym, no to się nasilają te głosy, ocalić karpia, uratować karpia, karp nie powinien być zabijany. No, trudno to komentować, to jest głupota właściwie, z którą trudno nawet i polemizować. Oczywiście trzeba prowadzić metody uśmiercania tego karpia, tak żeby tam się nie dusił. To jest ryba, która jednak potrzebuje wodę, więc jeżeli sprzedawca nie jest w stanie go przy nas zabić i może wypatroszyć, to trzeba go wziąć do domu, ale w jakiejś ilości wody, żeby no nie było duszenia tego, tego zwierzaka. Ale to już są sprawy techniczne i tutaj każdy powinien to rozumieć, natomiast robienie wielkiego halo, wielkiej burzy przeciwko zjadaniu karpi to jest głupota, która niestety w ostatnich latach narasta. Politycy wymyślili Zielony Ład, co prawda politycy europejscy, ale to i politycy muszą teraz starać się zminimalizować jego negatywne skutki, bądź dokonać głębokich zmian w trakcie jego wdrażania. To również jest obowiązek polityków krajowych.
To wszystko, co jest związane z Zielonym Ładem, w opinii ekspertów, w opinii rolników jest zagrożeniem dla rolnictwa. Spadek produkcji, wprowadzanie różnego rodzaju restrykcji, które nie będą w innych, realizowane w innych częściach świata, zagrożenie dla produkcji żywności, dla bezpieczeństwa żywnościowego Europy, drożyzna, uderzenie w konsumentów. To przecież wszystko jest, wydaje się, dość, dość oczywiste. My jesteśmy jeszcze dodatkowo pod pręgierzem, ponieważ Komisja Europejska tak zgrabnie, komisarz Wojciechowski uciekł od odpowiedzialności, mówiąc, że my stworzyliśmy taką możliwość wyboru, ale każdy kraj członkowski teraz sam ponosi odpowiedzialność za Zielony Ład, bo ma stworzyć plan strategiczny. Tak, tylko że ten plan strategiczny ma niewystarczającą ilość pieniędzy, żeby całe rolnictwo wspierać. Trzeba dokonywać często bardzo trudnych wyborów i nie chcę być w skórze ministra rolnictwa, który będzie musiał o tym decydować. Drugie, plan strategiczny będzie musiał być tak długo poprawiany, bo musi być zaakceptowany przez Komisję Europejską, czyli przez pana komisarza. Tak długo będzie męczony i poprawiany, aż będzie odpowiadał Zielonemu Ładowi. Czyli mówienie, że to jest odpowiedzialność kraju członkowskiego, to jest tylko taki zgrabny zabieg, żeby uniknąć odpowiedzialności, a niezadowolenie rolników, konsumentów zapewne również, przekierować z, Brukseli, z Komisji Europejskiej, z Brukseli na ministrów rolnictwa, którzy w poszczególnych krajach muszą tę kwadraturę koła próbować rozwiązać. Oczywiście odpowiedzialność polityków jest ogromna, ale politycy uwikłani w wojny polityczne, uwikłani w wzajemne atakowanie się, no, walkę, liczenie słupków i tak dalej, często są zbloko- zablokowani w sensie szukania najlepszych rozwiązań strategicznych, które powinny być moim zdaniem wolne od tej takiej doraźnej wojny politycznej. I dlatego trzeba szukać też różnego rodzaju spotkań ekspertów, ludzi, którzy mają wiedzę, chociaż się mogą różnić politycznie, to, to nie jest nic złego, że ludzie mają poglądy polityczne. I między innymi ta dzisiejsza debata przez stworzony przeze mnie ośrodek, Stowarzyszenie Towarzystwo Rolnicze i Przemysłowe Tradycja i Przyszłość, która zgromadziła i polityków no, z różnych opcji. Jeszcze niektórzy nie dojechali, bo, bo pandemia, bo choroba, bo, bo i tak dalej, ale również ekspertów, którzy mają różne zdania, jest taką próbą właśnie przyczynienia się do wypracowania w Polsce najlepszych rozwiązań, które politycy, czy obecnie rządzący, czy inni, będą powinni wdrażać. Musi zacząć być prymat logiki, Prymat myślenia racjonalnego, w tym bardzo mocno ekonomicznego, nad ideologią. Ja wiem, że politycy to jest generalnie, ich domeną jest tworzenie idei, prezentowanie idei, ale jeżeli one nie będą skonsultowane ze społeczeństwem, nie będą akceptowane, tylko będą narzucane, to nic z tego nie wyjdzie. Społeczeństwo może nie mieć racji, ale bez akceptacji społecznej nie można w żadnym państwie demokratycznym rządzić. Dlatego jest czas najwyższy, żeby pracować nad rozwiązaniami, nad modyfikacjami, nad korektami, nad powstrzymaniem y, głupoty Zielonego Ładu i szukaniem takich rozwiązań, które nam w Polsce pozwolą wykorzystać cały potencjał. Tym bardziej, że y, na świecie zapotrzebowanie na żywność jest ogromne i niemoralnym jest tolerowanie tego, że ludzie z głodu umierają, a u nas będziemy ograniczali produkcję, bo sobie tak wymyślili politycy w Brukseli.